Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Z pełnego pojemnika zaczęła wylewać się woda. W pierwszej sekundzie wypłynęło, czyli to jest nasz początek ciągu. A w każdej następnej o zero przecinek trzy patrzymy zawsze, czy się pokrywają jednostki. Litra mniej, czyli różnica to minus zero przecinek trzy. W ostatniej sekundzie, czyli w A N C, wypłynęło tylko zero przecinek jeden litra. Znowu patrzymy, czy jednostki się pokrywają. I podpunkt A. Ile czasu wy-, wypływała woda z pojemnika? No to my musimy się doliczyć, ile wynosi mm, N K. No to wzór na A N K to A jeden plus N minus jeden razy R. Nasza A N K to jest zero przecinek jeden, N K trzy przecinek cztery. Tego nie mamy, to będziemy wyliczać razy minus zero przecinek trzy. Ok. No to myślę, że sobie to przeniesiemy teraz na drugą stronę. I to będzie w odejmowaniu, czyli mamy minus trzy przecinek trzy. Tutaj nam zostaje te mnożenie i teraz elegancko widać, że nam się to podzieli. To na to, więc dzielimy na minus zero przecinek trzy. Tutaj wychodzi nam jedenaście, to już nawiasu nie ma. Przenosimy tą jedynkę na drugą stronę ze zmienionym znakiem, będzie dwanaście. I to było w sekundzie, czyli sekund. Woda wypływała z pojemnika przez dwanaście sekund. Podpunkt B. Jaką pojemność miał pojemnik? Czyli my potrzebujemy całą sumę tej wypływającej wody. Czyli to będzie suma dwunastu tych sekund, czyli N dwanaście. I tak, tu będzie A jeden, A N K na dwa razy N K, czyli dwanaście. To nam się skróci i A jeden zero jeden, A N K, no pomyliłam, A N K to jest zero jeden, ale to się nic nie dzieje, bo to jest dodawanie. I tutaj będzie razy sześć, czyli S dwunastka, tu mamy trzy i pół razy sześć, to dwadzieścia jeden. Tylko uwaga, to już nie jest w sekundach, tylko to jest cała ta woda, więc my to mamy w litrach. Zatem pojemność pojemnika jest równa dwadzieścia jeden litrów. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba i no i już.